Siemaneczko wszystkim, rodzinka z tej strony.
Siema.
Jest i Kacper, Dima już tam atakuje. Kaziu już też, już wyczuł sreberko.
Witam.
Piękne tereny. Zima nas odwiedziła. Ale my się nie poddajemy. Spróbujemy taki lasek, bo na polu naprawdę wieje. Chociaż teraz przestało. I dziś, tylko zerknijcie. Zakup od Janusza. Pozdrawiamy. Testujemy dziś Versace. Deusik został w szafie. Chyba się nie obrazi. Pobawimy się. Zobaczymy, co potrafi. To cudeńko. Kacper. Atakujemy?
Tak.
Do pierwszego.
Tak.
No i tak, mówiłem już na rozpoczęciu, prawie że srebro, ale jest monetka. Ja tu widział już wiatraczek, tak jest.
Ale była na samym wierzchu, ty.
No, tak? Ani nie, bez kopania?
Bez kopania.
Piątula chyba. No, jak najbardziej. Brawo. Jest pierwszy strzał.
Brawo my.
Brawo. Można? Ja jeszcze nie odpalił, a tu już monetki się sypią. Dobra, lecim. Chodź, Wersunio. Idziemy. Kacper woła, że medalik. Że zerknij. O, kawał. Kawał medalika.
Nie będzie tu mieć?
Raczej tak. Widać po brzegu i po wadze. No ale poczyścić to w domu, młody, bo go
Szkoda zajechać.
No, szkoda, że jak tak na szybko. No ale brawo. Brawo ty, młody. I patrz, jak wszystkie płyciutko, nie?
No, na górze, kurde.
Ile tam 5 5 centymetrów.
Jakieś okopy chyba były, bo to jest niemożliwe, żeby...
Tak. Lecimy dalej. Więc Dima tu walczy snajpereczką. U niego międzywojnie bardzo zjedzone, ale jedyneczka na pewno i 5 feningów. A tu Rutus Versa. Pierwsza moneta. Niedużo było trzeba czekać. 50 groszy, bo 50 groszy. Ale jest. Jak moneta jest na wypadzie, jest super. Sławek zadowolony jak najbardziej. Cichutki, stabilny. Zobaczymy, bo to trzeba pochodzić. Nie ma co porównywać, warunki też są ciężkie. Co Sławkowi bardziej się spodoba? Na razie mu się podoba 50, która wskakuje do sakwy i ćwiczymy dalej.
I kolejny strzał Wersy. Ale PRL 49. Pozdrawiamy paniego Antoniego. Rutus szaluje, szaleje w PRL-ku. A my się bawimy. Zapraszamy do rodzinki. Druga krągłość. W ciągu 5 minut. Brawo. Dobra. Może coś tu wyciągniemy. Z pierwszym wyjściem. Sreberko na przywitanie. Lecimy dalej. Trzy sztuki w pierwszej połowie. Hat-trick jest. Kolejna krągłość. Ale Rutus chyba tylko ciągnie na PRL. Bo to chyba piąteczka, jak się nie mylę. A raczej na pewno. Dobra. Bawimy, testujemy, ćwiczymy. Tu jest plusik, że naprawdę spokojny, ciszy, nic nie pochrupkuje. <laughs> Więc zobaczymy, jak nasza przygoda dalej się będzie rozwijać. Lecimy po więcej. Zabawa trwa dalej. Krążymy sobie z Wersą, ale Wersa nie Wersa. Adeusik powiedział, jeżeli zostawiłeś mojego przyjaciela, to ja nie będę działał. <clears throat> Niestety rozładowany. Trzeba sobie dawać radę, ale co chcę powiedzieć. Pierwszy kontakt z Wersą jak bardziej na plus. Fajnie się chodzi. Sygnały bardzo ciekawe. Monetek już też nazbierał. No same PRL, ale naprawdę na plus. Cichutki, nie popierduje. Więc naprawdę dzisiaj dostanie łapkę w górę, bo jeszcze jak coś drapnie ciekawszego, to już. Więc zabieram się do pracy. Sprzątamy dalej. Pozdrawiam, rodzinka w terenie. Sławek dopiero ciężko będzie uczy. Zapoznaje się z Wersą i naprawdę taka wielka moneta, a bardzo małe ID. Nie wiem czemu. Sygnał stabilny jak najbardziej, temu kopłem. I z ciekawości, bo naprawdę 45, a taki lapsior. <laughs> Takie porównanie, więc no. Pierwszy kąt naprawdę monet sporo już na wytargiwał, ale same PRL-ki. No dobra, bawimy, słuchamy, lecimy. <laughs> Pozdrawiamy.
Co tam, panie Kacper? Dawaj, Dima. Rozpoznaję.
W одной куче, так?
Dwa harężlaki. Dwa halerze. Austro-Węgry, brawo. Brawo. I fenolek. Ja mnóstwo PRL. Nic innego nie chcę ta wersa szukać.
Ну что,
Tylko PRL.
Ну, это самое.
Tak? PRL-ki, PRL-ki. I medalik młody.
Tu już Bozie widać bardziej.
Teraz zejście. Zobaczymy, co mamy. Pozdrawiamy. I tym razem zaświeciło. Coś ten Wersaliusz wykopał ciekawszego. Coś, dobra, dobra. Fajne. Sławek lubi takie. Spróbuję go delikatnie przebrzyścić. Patrzcie, jakie rękawice. Mi 4 się obraził. Trzeba kopać tradycyjnie. Pozdrawiamy Czarne Kciuki. Taka zabawa była na plaży, na zlocie. Więc <laughs> ćwiczymy. A teraz poczyszczę troszkę, bo coś tam chce się pokazać. Kurczę pióro. Nawet nie poczyściłem, no dawaj. Nie coś się pokazuje, tylko to jest medal. <laughs> To jest medal. Brawo Versace. O, jak najbardziej to nie zauważyłem, że uszko jest z tyłu napis jak najbardziej medal. <laughs> Jak mówiłem, dobrze się nam współpracuje. Był PRL, a teraz medalik. Jaki medalik? Medal. Widać twarz Józefa podwójną. Naprawdę. Naprawdę mega. A ja nie widział. <laughs> Super. To tygryski lubią najbardziej. Nie chcę teraz tu. Lepiej w wodzie go przepłukać w domu. I wszystko. Wszystko opiszemy. No. Brawo. Brawo, Wersa, masz plusik. A teraz lecimy dalej. Wersaleczka moja. Monet naprawdę łupie dużo. Machła medal. A teraz tylko zerknijcie. Jest pierś, obrączka jakaś. No szkoda, szkoda, że nie z tego kruszcu. Ale i tak. Ale i tak cieszę.
Dajemy radę dzisiaj, dajemy. I Sławek bardzo się cieszy. I następny wypad też jeszcze go będziemy testować. Bo mi się coś bardzo podoba. <laughs> Łapeczka do góry i lecimy po złoty kolcak. Tylko zerknijcie, i takie rzeczy się zdarzają. Kacper, cewka tam podcieka po remoncie, czyli pochodzone. A tu Minelab Vanquish. Popatrzcie, jaka awaria. Czy ktoś miał kiedyś taką przygodę? Bo trzeba coś z tym. Trzeba coś z tym podziałać.
A obudowy się nie da kupić.
Там блок сам.
Oj, oj, oj. No takie wypadki też się zdarzają. Ale Dima się nie poddaje i wyjdzie o to, będzie chodził tak. Bo my są twarde bestie. Idzie następny z awarią. Mój pinpointer rozładowany. No dzisiaj coś to za dużo.
Nie wiem, to zaczęło się od ciebie.
<laughs> Idzie młody. Jak tam? Wzbudza się?
Nie.
No to życie. Co nic nie... Ona tak, ona tam podcieka. Popa.
Co się stało?
Co się złamała się rączka. Jak ktoś da, jak może poczarować z takim? Ja bym coś wykombinował, ja już mam plan. A my lecimy dalej. I tak mówię, nie poddajemy się. Zerknijcie. Nowy sposób, ale chyba najładniejsza tu ma, znaczy najładniejsza. Patrzcie, jaki stan. Cesarstwo niemieckie. Uhu. No. Patrz, nie chcę wyostrzyć. Bestia nie chce wyostrzyć. Ale ona bardzo, bardzo ładniutka będzie, jak się umyje. Brawo. Nie poddajemy, walczymy, a sprzęt się naprawi. Oddaję w dobre ręce. Lecimy dalej.
Всю Європу пройшли, а в
Pribor zepsuty, ale zerknijcie, jaki Dima tu srebrny.
Та, напевно, що не сребрно.
No posrebrzany na pewno. Piękny sygnature, no kawał. Naprawdę. I to chyba na...
Обрубка матім.
Popatrzcie, pasuje. No ja, takie, ja mam małe łapki, a to nie wiem, co te Niemcy donosili. Te.
Камізиці.
Ale naprawdę o. I tu są litery RR. Brygada RR. Zawsze do boju, ale naprawdę bardzo piękne. Oddaję sygnature. Kolcok. A pribor naprawimy, wszystko będzie ok. Piękne, gratulacje. Szliśmy z lasku, doszliśmy PRL-ków, tylko zerknijcie. Pozdrawiamy Artura z Kaniowa. Rutus tutaj nawet plastik widzi.
Taki piękny guzik PKP. Oczywiście żarcik. Ogonek aluminiowy. Też fajny fancik. Taka ciekawostka. A teraz lecimy dalej. Koniec, piękny teren. Na poletku żeśmy nie byli. Takim szybkim, szybkim przejściem.
На цьому теж певно, що добре.
Ale taki malutki lasek. Popatrzcie. No tylko zerknijcie. Tylko zerknijcie, bo Kasiu oczywiście cały zestaw dzisiaj ma do obiadku takie pakieciki. A to co? Klamrę, łusku. Jak to Kasiu, oczywiście siekiera musi być. Kiedyś szarpał.
Zawsze była.
Podkowy zawsze szarpał.
Ні, ну топорик.
Siekiera, motyka i co? I pakiet monet. Co my tu mamy?
Cztery niemieckie, no i pięć współczesnych.
O, współcześniaczki I medalik.
PRL.
A medalik gdzie? Pewnie na łące, tak? Czy nie?
Nie, w lesie.
W lesie. Dimon tu naszarpał. Harężlaka widziałem, Cesarstwo, Weimar. I taki oto piękny, posrebrzany sygnecior. Wykrywacz naprawimy, nie ma problemu. Młody, co to jest ruczka od czego? Od szybkowaru? Czy normalna?
Гербата, що пить від самовара. То від самовара.
Od samowaru?
Bardzo piękna, bardzo piękna. Młody tu naszarpał. Tradycjone. A dyszka była z poprzedniego, nie?
Tak.
Bardzo ładniutka. Bardzo ładna dyszunia. Monet. Harężlaka oczywiście, medaliczki. Tu Sławka też stare. Gołębie. I nawet tu Dima machnął jednego Austriaka. U Sławka PRL i naklepane. Jakiś ten, Sławka fancik.
Medal.
To jest medal. Najpiękniej.
Jaki, dowiemy się.
Dowiemy się na pewno, bo ono jest do odczytania. Tu wszystko widać.
Delikatnie podczyścić.
Tak jest. I była i obrączka.
Nie od gołębia.
Nie z gołębia. Klucze naprawdę. Jak na taki lasek mnóstwo fantów.
Jeszcze czego pozdrowić trzeba.
A, Artura już pozdrawiałem, ale jeszcze raz pozdrowienia dla Artura, dla ciebie.
Кращий метал, чим зараз.
I teraz kończymy tym oto pięknym akcentem. Zapraszamy do Rodzinki w terenie. Do następnego. Może tu wrócimy, bo tam jeszcze jest jeden taki laseczek, więc Jeszcze pole,
Jeszcze pole.
То, напевно, ні.
więc zobaczymy. Ale zapachniało srebrem, nie? Ona posrebrzona, tak?
No, posrebrzona.
Bardzo ciekawe miejsce.
Так, więc можна ще ходити тут.
Można wrócić i wrócimy na pewno. Pozdrawiamy.